Radio Katowice.
Dzień dobry, przed mikrofonem Łukasz Łaskawiec. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice jest dzisiaj przewodniczący zarządu Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Kazimierz Karolczak. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panu redaktorze i dzień dobry państwu wszystkim radiosłuchaczom.
Zacznijmy może od samorządowych finansów. Chyba śmiało możemy powiedzieć, że nie jest za dobrze. Pandemia mocno wpłynęła na i tak napięte już budżety. Wszyscy szukają oszczędności, ale nie w inwestycjach. Kto zatem ucierpi najbardziej, a kto skutki koronawirusa odczuje najmniej? Jakie jest pana zdanie?
No, sytuacja, o której pan mówił, że jest trudna, to myślę, że to trochę eufemizm, ponieważ ona jest, ja bym mocniejszego określenia, prawie że tragiczna, ale wszyscy czekamy z drżeniem serca, jak będzie wyglądało rozliczenie miesiąca maja płacone w czerwcu. Mamy nadzieję, że te ubytki znaczne w dochodach, które rząd przekazał na formie subwencji i dotacji za miesiąc kwiecień w maju, które były tak mocno obniżone, nawet 40 kilka procent, to są naprawdę dziesiątki milionów złotych, że to było jedynie przesunięciem rozliczenia podatku PIT i CIT od firm i państwo, żeby utrzymać jakąś płynność finansową swoją, zdecydowało przekazać mniejsze kwoty samorządom. Jeżeli ta sytuacja by jednak się powtórzyła, to część samorządów, myślę, że do końca roku może mieć olbrzymie problemy z finansowaniem swojej bieżącej działalności, bieżących usług publicznych i w tym również przede wszystkim transportu publicznego, który jest jedną z kosztowniejszych części, ale to też są wynagrodzenia, to są też choćby utrzymanie czystości, oświetlenia. No, duzi prezydenci dużych miast wskazują, że możemy mówić nawet o ryzyku eutanazji samorządu. Ja mam nadzieję, że do tego nie dojdzie i że to jest tylko pewne perturbacje związane z płynnością finansową i miesiąc maj zostanie rozliczony w dużo większej kwocie niż kwiecień.
Panie przewodniczący, wspomniał pan o usługach publicznych. Komunikacja miejska też jest taką usługą. Teraz działa w ograniczonym zakresie, wakacje za pasem, więc podejrzewam, że na razie większych zmian nie będzie. Ale co czeka nas później? Co czeka nas od września, kiedy będzie nowy rok szkolny?
No, tak jak powiedziałem, będzie to w dużej mierze pokłosiem tego, w jaki sposób finanse samorządu będą się kształtować w następnych miesiącach. Transport publiczny metropolii kosztuje blisko miliard złotych. Wpływów z biletów Oczekiwaliśmy w planie finansowym wpisanych na blisko 200 milionów złotych. Może się okazać, że jeżeli mieszkańcy z powodu ryzyka zakażenia koronawirusem, jeżeli te zagrożenie epidemiologiczne w dalszym ciągu będzie występować, no nie będą chcieli wrócić do transportu publicznego, będą chcieli korzystać z samochodów prywatnych, które dają im większą swobodę.
A czy dobrym rozwiązaniem jest przejście na rowery? Przesiąście się na rowery z tych samochodów?
Ja cały czas twierdzę i próbuję też przekonywać prezydentów, ale i dużych tych mieszkańców, że rower to w takich miastach, takich aglomeracjach jak nasza metropolia, to może być równoprawny system transportu publicznego. Bardzo często przykuło się uważać, jeszcze wcześniej tak myślano o rowerze jako środku do formy rekreacji i to jest oczywiście jak najbardziej jedna z głównych cech roweru, ale przecież w Europie rowery funkcjonują jako naprawdę uzupełnienie transportu publicznego. Bardzo dużo mieszkańców takich państw jak choćby Holandia, ale to też nawet takich skandynawskich korzysta z rowerów i naprawdę nie ma najmniejszego powodu nawet naszej, można powiedzieć, strefie klimatycznej, by z tych rowerów korzystać nawet 11 miesięcy w roku. Jak się zima powtórza taka, jaka była, czyli jej nie było, może się okazać, że nawet to jest 12 miesięcy, ale też mieszkańców, no, nie możemy im poprosić, korzystajcie z roweru, my musimy dać jeszcze im infrastrukturę, takie ścieżki.
No właśnie o to chcę zapytać, bo na razie Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia integruje wypożyczalnię rowerów miejskich z 5 miast, ale w planach jest powstanie roweru metropolitalnego. Na jakim etapie są prace?
No, w tej chwili w piątek odbędzie się postępowanie przed Krajową Izbą Odwoławczą. Ogłosiliśmy jakiś czas temu przetarg na wybranie doradcy, przepracowanie koncepcji modelu finansowo-ekonomicznego. Jest to bardzo trudne wyzwanie, co pokazały też fiaska rowerów w innych aglomeracjach, gdzie choćby to Krakowie, ale bardzo podobnym do naszej aglomeracji Gdańsk, Gdynia, Sopot, tam obszar metropolitalny uruchomił rower dla 30 kilku gmin. Niestety firma, która się podjęła tego zadania, nie wywiązała się, ogłosiła upadłość. My do tego modelu musimy, który został tam wskazany do realizacji, na pewno musimy wnieść sporo poprawek i skorzystać z doświadczeń firm, które mają takie doświadczenia. Jeżeli to postępowanie zostanie rozstrzygnięte, to bardzo szybko, mam nadzieję, taka koncepcja zostanie opracowana i w przyszłym roku taki rower integrujący minimum 13 miast już mógłby powstać. Mam nadzieję, że więcej.
Natomiast rowery to wypożyczalnia rowerów, ale również to są, jeśli nie ważniejsza kwestia infrastruktury rowerowej. Mówimy tutaj o welostradach, nad którymi również pracujemy. Pierwsza z nich już jest w ramach studium opracowywana, łącząca Zagłębie ze Śląskiem, Sosnowiec, Dąbrowa, Będzin, okoliczne miasta przez Czeladź z Katowicami, ale są w następnym przygotowaniu Tuchów w kierunku Gliwic, w kierunku Bytomia, tak by łączyć te największe ośrodki miejskie.
I wtedy rowerem będziemy mogli przejechać prawie przez całe województwo, można tak powiedzieć.
My jesteśmy, jeśli chodzi o obszar, to jest 1/3 województwa, ale połowa mieszkańców województwa żyje w aglomeracji. Tak można w sposób o tym na pewno myśleć. Drogi welostrady, które bardzo cieszą się powodzeniem w pobliskich Niemczech, jak obserwujemy w metropolii Ruhr, które zostały tam wdrożone. Tam, gdzie jest taka dobra infrastruktura, mieszkańcy chcą korzystać z rowerów i myślę, że powinniśmy jak najszybciej taką infrastrukturę wybudować, udostępnić mieszkańcom, łatwiej ich do.
Także u nas, i żeby u nas również to funkcjonowało. Panie przewodniczący, teraz chcę nieco zmienić temat. Sporo emocji budzi sprawa budowy spalarni odpadów, bo przypomnę, miałaby powstać właśnie na terenie metropolii, a proponowanych lokalizacji jest kilka. Gdzie zatem może powstać i kto ostatecznie o tym zdecyduje?
No, ja tych emocji na razie nigdzie nie widzę. To myślę, że wszyscy mieszkańcy, przynajmniej ci, którymi mam okazję rozmawiać, a jest ich całkiem sporo, wydają się, że jeszcze żadna nie powstała i powinna już dawno, dawno temu być. I ostatnie doświadczenia 2-3 lat, płonące składowiska odpadów, tam gdzie przechowuje się tą frakcję energetyczną, którą mogłaby posłużyć do wyprodukowania energii elektrycznej, do wyprodukowania ciepła, które może zasilić nasze domy, nasze przedsiębiorstwa. No, najwyższy czas już stąd w momencie, kiedy powstała metropolia, podjęliśmy się prac, by taką inwestycję zrealizować. Można powiedzieć,
A jaki będzie koszt inwestycji?
no, generalnie mówimy o instalacji, która mogłaby przerobić 250 tysięcy ton odpadów. Do aglomeracji się mówi nawet o 400 tysiącach, no ale jest jeszcze rynek i nie chcemy całego rynku, że tak powiem, zmonopolizować. Wolimy, żeby tu jakiś element konkurencji był i jakieś możliwości przerobowe też były w innych instalacjach, ale w każdym razie dla takiej instalacji 250 tysięcy ton, no, mówi się o kwotach od 800 milionów do nawet 1,5 miliarda. Mam nadzieję, że one będą dużo niższe i doświadczenia choćby Poznania, Krakowa wskazują, że to mogą być kwoty poniżej miliarda złotych.
To jeszcze proszę nam powiedzieć, które miasta metropolii albo które gminy rywalizują, jeśli chodzi o lokalizację na ich terenie tej spalarni.
Mamy zgłoszenia siedmiu lokalizacji i są najwięksi gracze i o spalarni dużo się już mówiło przy okazji propozycji inwestycji w Rudzie Śląskiej, no ale też na przykład Mysłowice jest dobry teren, który jest dobrze zlokalizowany w miejscu takim, który nie ma zabudowy mieszkaniowej. Mówimy o Sosnowcu, ale jest też wiele innych, tak więc no, ja bym chciał o nich mówić dopiero wtedy, jak my je przeanalizujemy i zobaczymy, które ewentualnie się nadają, dla których efektywność tego przedsięwzięcia będzie najwyższa, bo by taka lokalizacja mogła być wykorzystana, ona musi kilka kryteriów spełniać. Na pewno to jest kwestia dobrej siatki dróg dojazdowej, takiej, która była uciążliwa dla mieszkańców, na pewno możliwość odbioru energii elektrycznej, to jest w miarę łatwe, ale też możliwość odbioru ciepła produkowanego w kogeneracji. To jest jeden z głównych elementów przy takiej instalacji, by tego ciepła móc odebrać jak najwięcej. Wtedy ta inwestycja może być najlepiej efektywna kosztowo.
Panie Przewodniczący, i na tym musimy zakończyć naszą rozmowę. Gościem Radia Katowice był dziś przewodniczący zarządu Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Kazimierz Karolczak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję. Dużo zdrowia dla pana doktora i wszystkich mieszkańców metropolii.
Dziękujemy i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Katowice.